Hej, witajcie na kanale My City of Beauty. Dziś przychodzę do Was z projektem Denko. Będzie to dłuższy filmik, więc koniecznie zróbcie sobie herbatę i zapraszam do oglądania. Zacznę od dwóch szamponów, które są po prostu rewelacyjne i z obydwu byłam bardzo, bardzo zadowolona. Są to szampony Orientana. Oczywiście ja Wam mówiłam o tych szamponach już. One nie mają SLS, są bardzo delikatne. Po tych szamponach czasem nawet nie musiałam już używać odżywki, bo włosy są tak śliskie. Po obydwu. Jeden jest imbir trawa cytrynowa, drugi jest jaśmin i migdałecznik. Jeden jest do włosów cienkich i delikatnych, drugi jest taki uniwersalny. Tak. Natomiast działanie jest takie same absolutnie, a jest świetne, rewelacyjne, naprawdę polecam, szczególnie jeżeli macie suche włosy, wypróbować tych szamponów. Jedyna sprawa, jaka tutaj jest kolosalną różnicą, moim zdaniem ten z trawą cytrynową i imbirem no nieładnie pachnie i dużo przyjemniej używało mi się z tego względu jaśmina i migdałecznika. Polecam do kupienia w Superfarmie albo w sklepach zielarskich za 30 parę złotych, chyba 39. Bardzo fajny produkt. Kolejna rzecz jest to maska do włosów Naturvita, kupiona w Naturze za 22 zł około. Maska, która nie ma silikonów, która bardzo fajnie się sprawdza do hennowania włosów i w tym charakterze najczęściej jej używam. Jest to dobra maska, jeżeli macie włosy przetłuszczające się i nie chciałybyście ich obciążać. Wtedy na pewno się sprawdzi, ona ma delikatny mus, typowa maska nawilżająca. Kolejna rzecz, którą już niekoniecznie polecam, Le Petit Olivier. Dostałam to mleczko do włosów od mojej siostry. Bardzo wysoko w składzie niestety perfumy. Zapach wydaje się przyjemny, ale zaczyna być taki mdlący i naprawdę przeszkadzający w funkcjonowaniu po pewnym czasie. Nie zauważyłam też, żeby jakoś korzystnie wpływał na włosy, wręcz przeciwnie, także nie polecam Wam tego produktu. Ja to dostałam od siostry z Francji, sorry Kamila, ale no niestety produkt się nie sprawdził. Kolejną rzeczą, jak już włosy, to idziemy dalej. No, widać, że lubię te odżywki. Odżywki z Garniera. Bardzo dobre. Mają co prawda alkohol izopropylowy, ale prawie na końcu składu, więc w małym stężeniu, więc raczej nie zrobią krzywdy włosom. Włosy po nich super śliskie, wygładzone, nieelektryzujące się, nawilżone. Bardzo, bardzo lubię te odżywki, co widać po dwóch opakowaniach. Jak już jesteśmy przy dwóch opakowaniach, no to teraz też żel do mycia twarzy, też dwa opakowania, chociaż różne, który bardzo lubię, Sylveco, będę do tego wracać, do kupienia w sklepach zielarskich, w aptekach. Jeden jest rumiankowy, drugi jest tymiankowy. Wiem, że na rumiankowy dużo osób narzeka na zapach, mi one nie przeszkadzają, to są takie ziołowe zapachy, nieperfumowane. Jeden ma kwas salicylowy, drugi ma kwas jabłkowy, więc bardzo fajnie też delikatnie przywracają tej skórze taką kwasowość.
Byłam bardzo zadowolona z tych żeli, nie podrażniają, nawet jak się dostają do oka, to mnie nie szczypały, nie mają właśnie silnych detergentów, są delikatne, bardzo lubię, a świetnie oczyszczają skórę. Polecam Wam serdecznie, 16-17 zł kosztują. Teraz kolejny żel do mycia twarzy, z którego też byłam zadowolona. Ten jest nieco silniejszy, mimo że też nie ma mocnych SLS-ów, z prebiotykiem, biały jeleń, prebiotyk. Chyba 18 zł. Ciężko dostępny niestety. Wiem, że teraz chyba w Naturach się pojawiły. Ja kupiłam w Blue City w Warszawie na stanowisku biały jeleń. Bardzo wydajny, biały kolor miał, ładnie pachniał. I na skórze tłustej sprawdza się lepiej niż na suchej, bo mam porównanie tamten, który wcześniej Wam pokazałam z sylveco, one bardziej do skóry suchej, wrażliwej, a ten też u tłustej się sprawdzi, bo sprawdzałam właśnie z moją siostrą, który jak ja mam suchą, ona ma mieszaną tłustą, więc właśnie po tym to wiem. Kolejna rzecz, kredka do oczu Colossal Kajal z Maybelline. I kredeczka była bardzo fajna, odkręcana, wykręcana, nietemperowana, więc to też było duże ułatwienie. Piękna czerń, bardzo fajnie się jej używało. Nie wiem, czy ona jest w ogóle dostępna w kupnie, bo ja ją dostałam gratis do tuszu do rzęs, więc gdyby była, to na pewno bym do niej wróciła. Byłam bardzo zadowolona z tej kredki, nie rozmazywała się, naprawdę fajna kredka. I teraz rzecz, La Roche-Posay Effaclar Duo. Ja wiem, że bardzo dużo osób przepada za tym produktem. U mnie jednak no nic dobrego on na twarzy nie robił, wręcz nawet działał negatywnie na moją skórę, a używałam go długo i zużyć go nie mogłam. Także cieszę się, że mi się udało. To jest moje odczucie, wiadomo, że każda cera ma inne potrzeby. U mnie akurat ten produkt się nie sprawdził i nie mogę go Wam polecić, no po prostu. Chociaż wiem, że niektóre dziewczyny zachwalają. Kolejna rzecz, płyn micelarny Green Pharmacy Herbal Cosmetics 3 w 1 z owsem. Bardzo fajny płyn, dokładnie domywał makijaż, byłam z niego niezwykle zadowolona. Jego cena tam chyba około 7 zł, czy może nawet mniej, także myślę, że przystępnie. Delikatny zapach. Jedyne co, to wiecie co, mogliby, bo tutaj mi się już ten korek zaczął rozwalać, mogliby bardziej tutaj nad tym opakowaniem popracować, no ale nie będę się przyczepiać o to. Kolejna rzecz, płyn do higieny intymnej Natura Ginum, też bez silnych detergentów, przyjemny zapach, fajnie się pienił, mimo że nie było żadnego SLS-u ani nic takiego. Produkt hipoalergiczny, delikatny, polecam, bardzo, bardzo fajny, w aptece do kupienia za około 20 zł.
Topa Dermoface Physio, tonik nawilżający, łagodzący podrażnienia, odświeżający, hypoalergiczny. Kolejna rzecz. 18 zł w Rossmannie za niego dałam, coś takiego. Był w porządku, ale tak wychwalać pod niebiosa go nie będę, ale był w porządku. Nie podrażniał, nie uwrażliwiał, więc nie będę na niego narzekała. Taki poprawny tonik odświeżający. Kolejna rzecz, Alantan Dermoline i ja już mam kolejną tubkę tego kremu, bardzo fajny na podrażnienia. Już jak widzicie, do ostatku go wygrzebywałam. Fajny też do kremowania włosów. Robiłam Wam kiedyś filmik o kremowaniu włosów, więc sobie wejdźcie. Jeśli nie widziałyście, obejrzyjcie. Bardzo lekki krem, fajnie też się sprawdza pod makijaż. Jestem z niego generalnie zadowolona i na pewno będę go kupowała. Zresztą mam, tak jak mówię, kolejny w zapasie. I teraz taki balsam do ciała, on jest granat i figa z Isany. Kosztował na promocji w Rossmannie 5 zł z groszem, normalnie kosztuje około 10. Bardzo długo się go zużywało, dobry skład, ale on nie jest bardzo mocnym produktem odżywczym. On jest taki delikatny, raczej jak takie mleczko do ciała, nie jak masło do ciała. Więc jeżeli potrzebujecie takiego delikatnego odżywienia i nie lubicie, gdy po kąpieli wasza skóra jest długo tłusta, to ten, bo bardzo szybko się wchłania i ma naprawdę taki przyjemny, ożywiony zapach. Kolejne rzeczy, 3 lakiery do paznokci może pokażę. Yves Rocher, Varnish Nail Polish 31 Róż Gracelie. Wygląda w ten sposób lakier, malutki. Fajnie, że malutki, bo nie zdążył mi wyschnąć, mogłam go sobie spokojnie zużyć. Piękny malinowa czerwień, piękny kolor. I co najważniejsze, ten lakier naprawdę u mnie na paznokciach długo zostawał, więc Wam naprawdę go polecam, bo na moich paznokciach rzadko co zaraz mi nie odpryskuje. A ten naprawdę, naprawdę fajnie. Bardzo polecam Wam ten lakier, wypróbować sobie. Tym bardziej, że jest malutki, warto. Naprawdę polecam Wam te lakiery. Natomiast nie polecam Wam lakieru Pupy Lasting Color. Zostawiał mi smugi, odpryskiwał, a ten lakier jest dosyć drogi, także nie polecam Wam go. Chyba że macie naprawdę fajne paznokcie do malowania, nie takie jak moje, które zaraz odpryskają, ale generalnie nie byłam bardzo zadowolona z tego lakieru. I kolejny lakier, którego też nie za bardzo polecam, chociaż nie był najgorszy. Sephora. Jest to lakier w kolorze niestety nie wiem jaki, bo nie jest napisane nigdzie na nim. Ładny kolor, ale odpryskiwał mi dosyć szybko.
I kolejna rzecz z Biedronki, plastry na zniszczone piętry jojoba. Ja myślałam, że to będą takie plastry w stylu tych skarpetek złuszczających, ale nie były. One kosztowały około 10 zł. To jest coś takiego jak plaster nasączony olejkiem, po którym jak zdejmujecie go, bo go się zakłada na noc, w ogóle spanie w tym plastrze jest bardzo niewygodne. No już pomijam to. Jeśli chodzi o efekt, uważam, że nie opłaca się kupować tych plastrów. Lepiej sobie nasmarować porządnie grubą warstwą kremu stopy i założyć skarpetki niż tutaj te plastry napięty. No, ja myślałam po prostu, że to jest produkt, który ma złuszczać i coś w stylu tych skarpet, a to jest produkt taki odżywczy, ale no, nie uważam, że jest to jakiś taki niezbędnik. Jest w porządku, nic tam, wiadomo, odżywił, no bo ma tam olejki, ale możemy to sobie same zrobić, nie kupując specjalnie plastrów i nie męcząc się przez całą noc z tymi plastrami na stopach. Łagodzący tonik optymalna tolerancja z Mixa Ekspert Wrażliwej Skóry. Byłam z niego bardzo zadowolona, fajnie, że ma tą pompeczkę, to też pozwoliło na to, że bardzo długo go używałam, mogłam go dozować, 200 ml. Dostępne w drogeriach Natura na pewno, nie wiem gdzie jeszcze. Bardzo fajny tonik dla wrażliwych skór, polecam. Kolejna rzecz, Revlon Color Stay podkład. Podkład ten jest do skóry mieszanej i tłustej, bo wcześniej miałam do suchej i wrażliwej, chyba do suchej i wrażliwej on się nazywa. Nie byłam z niego zadowolona, z jego krycia, no i dziewczyny mi powiedziały, że ta, bo to do suchej i wrażliwej, spróbuj sobie tego do mieszanej i tłustej, on ma dużo większe krycie. Przepraszam, z całym szacunkiem, ale naprawdę używałam wielu podkładów, to nie jest dobrze kryjący podkład. Wiem, że dziewczyny zachwalają, że jest super kryjący. Nie, no u mnie nie jest, nie jest, mam suchą skórę, ani ten, ani tamten wcześniejszy. U mnie, no nie byłam z niego zadowolona, męczyłam się z nim, w końcu mi się udało go zużyć i to tyle. Wiem, że ma masę fanek, ale nie dla każdego jest wszystko, także nie. Puder Sephora, puder w kompakcie, on miał dosyć fajny kolor, bo to była D20 Warm Nude. Fajnie się sprawdzał, matowił, chociaż nie był to taki mat, jak uzyskuję pudrem Paese ryżowym. Natomiast w porządku, produkt do torebki może być naprawdę fajny. Następnie masełko Lip Butter Original Nivea. Byłam bardzo zadowolona z tego masełka, długo je zużywałam, fajnie nawilżało usta. Nie okej, ale chyba już nie wrócę do tego produktu, wolę jednak coś w sztyfcie, bo nie podoba mi się to, że muszę ten palec tarzać i te bakterie wprowadzać. No, to opakowanie nie za bardzo.
Wcierka do skóry głowy Jantar. No ja już Wam w zapuszczeniu włosów mówiłam o tej wcierce, ja ją wmasowuję w skórę głowy. Bardzo fajna wcierka, nie zaszkodzi włosom, pięknie pachnie takimi jakimiś męską wodą kolońską. Polecam, spróbujcie sobie kiedyś kurację tą wcierką zrobić, bardzo fajny produkt. Bodetko lash, moja kochana odżywka, tu już się wszystko z niej zdarło, to już jest nie wiem które opakowanie, bo używam i używam z moją siostrą tych odżywek. Uwielbiam tą odżywkę, robiłyśmy filmik z rzęsami przed po, także zawsze kiedy mnie pytacie, co ja robię, że mam takie piękne rzęsy, to jest zasługa tej odżywki, świetna rzecz i zawsze będę Wam ją polecać, bo ją uwielbiam. Natomiast nie polecę Wam perfum Naomi Campbell Cut Deluxe with Kisses. Ja je kiedyś dorwałam w naturze za 10 zł i mówię, o Boże, ale mi się udało. Super okazja. Takie śmierdziuchy, że po prostu, słuchajcie, używałam tego jako odświeżacz do toalety. Naprawdę, nieładny zapach. Nie wiem, możecie sobie go powąchać, jak gdzieś będziecie mieli okazję, ale myślę, że nie tylko mi, no w większości ludzi, bo też mojemu otoczeniu bardzo, bardzo ten zapach się nie podobał, więc dobrze, że się skończył w końcu. Ten, ale inne zapachy Naomi były ładne, więc trochę mnie to zmyliło, bo myślałam, że i ten będzie, a nie było możliwości wypróbowania tych perfum, bo były właśnie na przecenie, więc mówię, a wezmę w ciemno, bo te Naomi takie fioletowe bardzo mi się podobały. No ale te zupełnie nie wypał. No i skończyłam swoją kurację isotrexinem i ten isotrexin u mnie było to za lekkie, za lekki produkt, za lekki retinoid. Także teraz będę miała retin A i mam nadzieję, że się lepiej sprawdzi, bo ten produkt, no te efekty nie były zadowalające. Moja skóra jednak potrzebuje czegoś silniejszego. I ostatnia rzecz, puder brązujący Deluxe Bronzer z Astora. I tu była taka mozaika, kilka produktów, z tyłu jest lusterko. Ja miałam 001 Spring Kiss Glow i to był produkt, z którym najpierw męczyła się moja siostra, później oddała go mi. No i to nie jest jakiś taki świetny bronzer, nie mogę go Wam po prostu specjalnie polecić. Taki przeciętniak. Może nie robił plam, ale nie był to efekt konturu czy przybrązowienia twarzy, jaki ja bym chciała, do jakiego jestem przyzwyczajona, który uzyskuję na przykład przy pomocy Bikor Ziemi Egipskiej. To tyle, jeśli chodzi o produkt Denko. Mam nadzieję, że jeszcze ktoś tam ze mną jest, ktoś to jeszcze ogląda. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na nasze media społecznościowe, Instagram, Facebook, Twitter. No i subskrybujcie nas, kciuków do góry, dawajcie nam zawsze sporo. No i tyle, buziaczki, pa pa!